Siema wszystkim, z tej strony ja, czyli XoonixQ. A dzisiaj po raz kolejny już dziś dziesiąty odcinek Xoonix'owe Wyżyny, więc specjal trzydzieści minut. <clears throat> Tak, trzydzieści minut, już słyszeliście się. E, będziemy nagrywać trzydzieści minut. Będzie fajna zabawa. Moim zdaniem ogólnie chatkę już zrobiłem, tylko że przyznam się do czegoś, na czymś, na G M-ie, tak, na G M-ie to zrobiłem, bo mm, nie chciało mi się po prostu zbierać tych wszystkich surowców. trzydzieści minut, ludzie, trzydzieści minut nagrywania. To będzie już coś, więc jeszcze sobie tutaj zrobimy najpierw skrzynię jedną, bo teraz powinno wystarczyć. E, patyków więcej, bo będziemy sobie dziś tak ogólnie nasz świat zwiedzać. Pozbieramy troszkę surowców i w ogóle. To są na razie najpotrzebniejsze te-, tajniki naszej, naszej wyprawy. Kilof, to, to ruszamy. I wyruszamy w podróż, dobra. No tu ja się z-, nie zrespawniłem gdzieś indziej i idziemy teraz do miejsca mojego spawnu. trzydzieści minut, ludzie. Będziemy nagrywać trzydzieści minut. <clears throat> Bo tutaj aj, ścina mnie jakoś. Mhm. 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 Dobra. Sobie tutaj już no, zbieram do węgla, bo jest nam potrzebny. Bo węgiel to podstawa oczywiście, jak każdy wie. Gravel mamy już, widać. Gram na angielskim i mam tak, mam efekty włączenia, wchodzenia włączone. Tak samo będzie jak w dziewiątym nowy początek, tym razem numer dwa. I teraz nie be-, jak już coś, to będę kopiował mapkę. No, teraz nawet po nagraniu skopiuję mapkę. A ja muszę co chwilę sprawdzać, czy mi się nie zawiesza. Mam nadzieję, że nie. I co? Yy, będę kopiował mapkę po tym odcinku, skopiuję właśnie mapkę. A nie, dobra. A nie, przecież się tutaj nie zrespawniłem. Ja się tam zrespawniłem, a no tam. No i las, pali się chyba coś tam, coś tam się pali. Oj, pożar. No i teraz musimy iść sobie po jedzonko. Nieładnie lawa, nieładnie. O lol, nie, nie, nie. Gasimy to, gasimy, bo nie chcemy pożaru. Ale ja się zatrzymuję tego. Musimy znaleźć jakieś jedzonko, bo gram na razie na Peaceful, bo mnie taki szkieleton wystraszył. O! Komar, Jezu. Komar.
Idziemy w zimę dalej. O, już się noc robi. Pizzy full, to nie robi się tak. Jedzonko. Cześć krówka, daj mi jedzonko. Thank, thank you, thank you, fuck you. <laughs> Zawsze tak mówię. Chyba wam już o tym mówiłem, ale nie będę tego powtarzał, bo nie wiem, dopiero jak zobaczę, czy, czy to mówiłem, czy nie, dopiero wtedy wam to powiem. A no, pustynia. Na pustyni nie ma tak dużo zwierząt jak w lesie. Krowy to raczej właśnie powinny być dużo krów na tym płaskim terenie, a nie na tym, tym. A nie w lesie, bo właśnie świnie, świnie to jeszcze w lesie to jak dziki, nie? Ale, no ale krowy w lesie to może jak byki, no. Cze-, nie, yy, dziki, nie, czekaj, co, co? Nie, szczerze mówiąc. Żubr, o. Żubr, dobry wybór. Jest tak w ogóle zwierzę jak żubr, o, siś. Idziemy sobie nakopiemy kobla, bo mam już dosyć tych itemów. Kamien, y, żelaz, e, pff, kamien drewnianych. Nakopię sobie go dwadzieścia, bo to zawsze potrzebne. W ogóle każdy surowiec, który zostanie przeze mnie zebrany, to idzie w moje statystyki, pójdzie mi. Nie zacięło się tu nic? Nie, nie zacięło się tu. No. No i w ogóle bardzo fajnie. Nie wiem, czy by tak nie grać na jakimś, na jakichś modach, ale wiem, że zrobię już serię Simulator, Farming Simulator. Tylko troszkę będzie tak dziwnie, bo będę musiał najpierw te uruchomić nagrywanie i potem będziecie LOL. Zrobię z tego screenshota. Potem będziecie widzieć taki czarny ekran, ale to szczegół. Już tutaj nazbieramy drewna. Znaczy, zrobię sobie już te kamienne itemki. Dobra, kilof, mieczyk. To, to tu. Mhm. To tu, to tu tak idzie. Jedzonko idzie tu, tak na sam koniec. To idzie tu, a to idzie tu. O nie, jeszcze, jeszcze dwa patyki zrobię. I patyki pójdą tutaj i sobie jeszcze siekierkę zrobię. No. No i idziemy dalej w świat. <clears throat> Świat, świat, świat. A ogólnie, o!
Lol. Co to było? Ja kocham zimę, tutaj bym się chciał tak pobudować. Jakiś ładny teren nam się tutaj regeneruje. Sorry, fail. Fail wielki. Wszystko jest dobrze ustawione, ale fail, lol. Ale fail. Dobra, tutaj sobie drewna zetniemy. Ogólnie no mam tylko taki problem na problem na serwerze, jednak chyba na singlu nie, aczkolwiek jest nieważne. Tutaj nie chcę iść, bo tu jest woda. Tutaj, tutaj są... O! No lol, ale ty jesteś Hanka, jak Hanka. Mm. Porkchopa zjemy. Kurde, znowu nie ogar w ekwipunku. To muszę sobie tutaj, to tu, to tu, tu. O lol. A! O! O! Gimme gnoju, monster, coś tam. Dobra, idziemy tutaj tam, na ten płaski tutaj teren. Pustynia. Pustynia. O, tutaj jest sandstone. Sobie pozbieramy sandstone'a. Bo kto wie? Nie, boję się. Wychodzimy. siódma czterdzieści sześć. Spoko, lol. siedem czterdzieści sześć, znaczy się to jest ogólnie ósma czterdzieści dziewięć. No nie chcemy iść na pustynię, ale tam dalej coś jest. Tam dalej coś jest. Trzeba już wyciągać miecza. Dlaczego nie mogę? No i? No, mogę tym. A może nie będzie takie... Chyba to zwiedzamy lepiej świat, bo tutaj Sugar Cane, ja. Ukośnik team. A. Team. Musiałem to zrobić. Nie no, fajnie, przyjemnie się. Już ma dziesięć sugarcane'ów. Ogólnie wczoraj nagrałem odcinek Champions trzy D, jak ze Francji dostałem się do finałów, ale zawiesił mi się komputer i byłem, ja byłem tak na maksa zły.
Byłem na maksa zły, bo do finału się dostałem i nagrałem tego z jakieś pół godziny może, może nawet więcej, bo... Ale tyle czasu na to poświęciłem, a zawiesił mi się ten zasrany komputer. Ale ja wam coś powiem. Ja sobie zapiszę, muszę najpierw luknąć na internet, jakie mam hasło na, yy, na wiecie na co, na YouTube. Sobie je zapiszę gdzieś w notesie i, i po formacie już sobie będziemy, <coughs> będę mógł nagrywać. No. Po prostu jestem zadowolony, że mogę już nagrywać powyżej piętnastu minut. A może to będzie trzydzieści, może to będzie krócej, nie wiem. Tak. Mamy yy, glinę. Ogólnie w dwudziestym odcinku będziemy się przeprowadzać, bo nie chcemy cały czas, bo ja nie, bo nie chcemy żyć cały czas w takiej samej jednej chatce. Więc yy, no. Więc będziemy yy, po prostu ja sobie zapiszę hasło i... Ale w ogóle fajnie jest, sobie tak się gra trzydzieści minut, ja sobie to potem obejrzę, sobie na telewizor. Dobra, teraz musimy wrócić do chaty, bo musimy sobie... Jak to nie mogę postawić? Bagi? Co? Tutaj mogę, ale... Lol. Reaktywacja na jeden trzy dwa nowy świat. I sorry, że tak długo odcinków z Minecrafta nie było, ale to nie moja wina. To nie moja wina jest, tylko właśnie mojego komputera. Miejcie pretensje do niego. A ty kurde na nie. Czekaj, kto jest tam? Dobra, chyba nie tak, tam tutaj musimy się kierować. Jestem czerwony kapturek. Zaraz tylko. Dokąd idziesz? A do swojej babuni zanieść smakołyki. A o ile wiem, kapturek nie ma babuni. No to coś... Masz złe wiadomości. A no to widzisz, ja mam dobre wiadomości, ty masz złe. Spierniczaj.
O kurde, ej, no ech, serios, teraz. No serio, gdzie moja chata? Nie no, zawsze tak jest, zawsze mam tak na swoim zapisie, jak e, chodzę gdzieś po lasach. Pamiętam jeszcze, jak kiedyś grałem i zapomniałem, gdzie jest moja chatka. Dobra, chyba już wiem gdzie. To jest taka góra, to musimy teraz troszkę po drzewach poskaczemy. O kurde. Dobra, plus, mega plus, jesteśmy na płaskim terenie, czy chciałem, czy na takim płaskim? No to to, to musi być gdzieś być nasza chatka. No. Kurde, głupie komary spierdzielać. No lol. O mój Boże. No tu mam taki kompleks. No taki paradoks. Paradoks dupy. Jak to mówi Gameplay Guy. Multi. Multi Michał, przesuń się. Ogólnie będę nagrywał jakieś mapki Escape. Ja, ja, kom ja. Ogólnie będę nagrywał jakieś mapki S C P Minecraft. Escape Minecraft. Będą, mam nadzieję, że będą wam się podobały. Bo mam, znaczy nie mam jeszcze żadnej mapki, którą bym mógł nagrać, ale jak chcecie, to przesyłajcie mi swoje mapki, które dla mnie chcecie zrobić, a jak nie, to po prostu na Skype'ie dacie mi do nich dogląda, jak nie macie konta na YouTube. Ja tam coś chyba widziałem. Bl, bl. A nasza chatka pięknie oświetlona. Na G M-ie to robiłem, przyznam się już bez bicia. Dun, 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 dun. To są takie potwory. Tutaj jest taka ekstremalna chata. Dobra, tutaj sobie chest, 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 chest. Wszystko tutaj schowamy i to nie będzie trzydzieści minut, to będzie taki normalny odcinek, bo yy, to jest nam potrzebne, to, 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 to. Idziemy teraz sobie, szukamy, poszukamy. O matko. Co to jest? Zbadamy to? Tutaj glina jest. O. I tu też? Nie. Bum, cyk, przy, bum, cyk, przy, bum, cyk, przy, bum. Bum, cyk, przy, bum, cyk, przy, bum, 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 bum. O lol, nie. Ja się nie zgadzam. <laughs> <laughs> Ma ze swojej glina. No i... Nie, nie, czekaj, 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 to nie jest taki głupi pomysł, żeby tutaj tak się woda wlatywała. To tak fajnie będzie wyglądało. Tu na przykład... Gdzie tutaj sobie to leci? Gdzie tutaj można to zebrać? O, ach, źle. I patrz, tutaj to normalnie sobie leci. Fajnie sobie to spływa, a tutaj możemy sobie odebrać te itemy. Dobra, ale cóż się mogę poradzić. Będziemy już prawie kończyć nasz odcinek Minecrafta. Dobra, ja się tutaj w taki ładny jakiś poziom ustawię. No nie. Taka ładna poza zaraz będzie. Tylko jeszcze muszę się zobaczyć. No kurde, i te, przez te kilka minut teraz tak było. Cudownie, cudownie po prostu. Się w jakiejś ładnej pozie ustawić. To jest taka ładna poza. To było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie na rapa. Cześć, naprawdę subskrybujcie, do jak dobijecie do dwudziestu widzów, będzie vlog, więc pa, pa, pa. A teraz komentujcie, subskrybujcie, na rapa, cześć, pa, subskrybujcie, pa. Pa.